I proszę Państwa, w imieniu organizatorów tego dzisiejszego festynu, a mianowicie Stowarzyszenia Kulturalno-Sportowego Koziarz oraz Gminnego Ośrodka Kultury w Łącku, składamy serdeczne podziękowania wszystkim, którzy zaangażowali się w przygotowanie dzisiejszej imprezy, a są to Starostwo Powiatowe w Nowym Sączu, Zarząd Banku Spółdzielczego w Łącku, Zakład Gospodarki Komunalnej w Łącku, Straż Pożarna w Kadczy, Poczta Polska Nowy Sącz, pan Janusz Górka, pan Jan Hebda, panowie Sławomir i Robert Pietruszka oraz pan Józef Gromala. I w imieniu pana Fryderyka Bugajskiego i wszystkich innych organizatorów wszystkim składamy staropolskie Bóg zapłać. Drodzy Państwo, ja mam teraz taką propozycję, ponieważ następny punkt programu będzie dopiero o godzinie szesnastej, a będzie to występ Klaudii i Rolanda Leśniaków, aby Państwo wykorzystali to, co tutaj na tym boisku się znajduje, a mianowicie wszystkie stragany i wszystkie inne atrakcje. Ja chciałam jeszcze tylko dodać, że już niebawem będzie również loteria fantowa i każdy los będzie w cenie dwóch złotych, każdy los będzie wygrywał, a między tymi losami będzie można również wygrać płyty zespołu regionalnego, płyty Orkiestry Dętej imienia Tadeusza Moryto z Łącka, gadżety ofiarowane przez Bank Spółdzielczy w Łącku, a także dużo, dużo różnych innych rzeczy. Także serdecznie Państwa zapraszam do kupowania losów, które są w jedyne w cenie bardzo taniej, bardzo promocyjnej, w cenie dwóch złotych. A Państwa wszystkich zapraszam tutaj pod scenę na godzinę szesnastą na występ Klaudii i Rolanda Leśniaków.
Ale masz balona.
Panie Zbyszku, jakie wrażenia? Cześć. Jakie wrażenia?
Super było, tak samo jak jesteśmy na balkonie.
Panie Zbyszku, jakie wrażenia?
Słuchaj, coś niesamowitego z samej góry to jest jednak coś niemożliwego.
A uszanowanie. Jeszcze mnie było zapisać, co dzisiaj impreza, to nie ma co iść. Za tydzień. Stasiu, piwko. To idziemy na loda, to idziemy na loda. Gdzie mama jest? A gdzie mama?
Ale super!
Śpiewałam i co dzień, że zdobędę w życiu wszystko i usunę wszystkich cień. No i prawdy była blisko, ale kim jest właśnie sen, że chodzę sobie, nic nie robię i to jest mój dzień, już taki jestem, zimny dan. I dobrze mi z tym, bez dwóch zdań. Lecz ty nie trzeci ze mną, że jest mi wszystko jedno, już taki jestem, zimny dan.
No i dziewczyny, które ze mną były oczywiście, muszą być. Towarzystwo było super.
Do koledzy, koledzy.
Oczywiście.
Uwaga,
Ja najduży pogląd, żeby ludzie chulały, no. Wolę się brać, jak kiedyś swoją żoną, inni przyjechali tylko patrzeć i przynajmniej no, no widzieć.
Tak bardzo się starałem, a ty teraz mi też nie.
Dla ciebie tak cierpiałem, powiedz mi, dlaczego nie chcesz mnie?
Byłeś na
Dla ciebie
A
tak tylko ja. Teraz kiedy się spotykam, mówisz mi, że się nie znamy, czy
Ale
to ładnie tak. Tak bardzo się starałem, a ty teraz chcesz mnie. Dla ciebie tak cierpiałem, powiedz mi, dlaczego nie chcesz mnie?
Właśnie. Tomek się przyzwyczaił.
Odejdą do
Aha.
Długi nieznany szlak nad twoją głową. Może jest tylko sen, a może korona. Zostajesz drzewem i drzewem
Ja pierniczę.
między mną
Ale bajer.
a niebem. Więc teraz serca Dwa serca, dwa serca. Miłość to kres i radość do łez. Wieczory długie i złe, krótkie dnie.
Znaczy, byłeś tak wysoko już kiedy?
Chyba nie.
Bo nie wiem, jak będzie. Ojciec mój pędzi wiatr, unieś święto ład. Tulił jak cenny skarb w moich ramionach. Dałam mu siłę istnienia. Dałam mu siłę tworzenia. Więc teraz serca mam dwa, serca dwa. Smoki dwa i miłość po kres i radość do łez. Wieczory długie i złe, krótkie dnie, więc całuj mnie częściej, bo nie wiem, jak będzie.
No to ten, organista.
Gdy słońce ześle na ziemię swój blask, więc myśli me płyną przez niebo do gwiazd. Gdy barwne kwiaty się chylą do rąk, podnoszę do góry wzrok. Tam w niebie wysokim jest dobro i zło, podziwiam obłoki, z nim znajdzie nim grom. I szukam daremnie słów, które wziął wiatr, i czego mi jeszcze brak.
Troszeczkę ziemi, troszeczkę słońca, gdy dzień nie dzieli, a noc nas łączy. Troszeczkę ziemi, troszeczkę serca, tego pragniemy, by pięknie żyć. Troszeczkę ziemi, troszeczkę nieba, bo chmur i cieni nam już nie trzeba. Troszeczkę ziemi, troszeczkę słońca, trochę nadziei i więcej nic.
Przyglądam się kwiatom i dobrze mi z tym, dopóki trwa lato, nie lękam się zim. I chociaż jesienny powieje wnet wiatr, odnajdę znów lata ślad.
Troszeczkę ziemi, troszeczkę słońca, gdy dzień nie dzieli, a noc nas łączy. Troszeczkę ziemi, troszeczkę serca, tego pragniemy, by pięknie żyć. Troszeczkę ziemi, troszeczkę nieba, bo chmur i cieni nam już nie trzeba. Troszeczkę ziemi, troszeczkę słońca, trochę nadziei i więcej nic.
To moja pieśń, weź mój świat i w dłoniach nieś. To od lat jest moja pieśń. Weź Mój świat i w dłoniach nieść.
Chciałem znaleźć mej miłej grób, smutek co dzień me serce gniótł. Wiosną młode serca bez miłości syną, gdzie ty jesteś, mój Suliko? Wiosną młode serca bez miłości syną, gdzie ty jesteś, mój Suliko? W ciemnym lesie kwiat róży drży, na jej płatkach śnią rosy łzy. Czy to ty tak pięknie wznosisz głowę swą, kwitną zaraz tą suliką? Czy to ty tak pięknie wznosisz głowę swą, kwitną zaraz tą suliką? Nad kochaną swą różą dziś Słowik coś tu zajął młody liść.
Widziałeś balonie, jak wypuścił?
Zapytała ptak, jak wzdycha wody dno, czy to jesteś ty, Suliko?
Do samej góry.
Zapytała ptak, jak wzdycha wody dno, czy to jesteś ty, Suliko?
Dziobkiem przywarł do listów drzew, w ciszy lasu wtrąca śpiew.
I dzwoniła pies słowika aż do dnia, jakby mówił mi tak, to ja. I dzwoniła pies słowika aż do dnia, jakby mówił mi tak, to ja.
Szanowni Państwo, raz, raz. Szanowni Państwo, ja mam taką teraz propozycję, ponieważ dowiedziałam się, że między nami jest tutaj pan senator Chronowski. Bardzo serdecznie pana poprosimy tutaj do nas na scenę. Panie senatorze, serdecznie zapraszam i witamy tutaj w Jazowsku, w gminie Łącko. Mamy nadzieję, że ta wspaniała pogoda, która dzisiaj jest, będzie towarzyszyć nam przez cały dzień. I mam nadzieję, że kilka słów do tych ludzi, którzy tutaj się zgromadzili na dzisiejszym festynie rodzinnym, pan senator Andrzej Chronowski powie. Witamy serdecznie pana senatora.
E, Dziękuję bardzo. Ja rozumiem, że e, to pan Fryderyk robił wszystko, żeby pogodę dzisiaj zamówić państwu i z tego się bardzo cieszmy. E, Bardzo serdecznie dziękuję panu Fryderykowi za zaproszenie, że ja mogę z państwem tutaj, ze swoją rodziną również z państwem spędzić. E, Bardzo serdecznie wszystkich pozdrawiam i cóż, życzę przyjemnej, wspaniałej imprezy do samego wieczora, a może i nawet do samego rana. Dziękuję bardzo, wszystkich serdecznie pozdrawiam.
Proszę Państwa, ja strasznie chciałem podziękować panu senatorowi, co? Staropolskie Bóg zapłać, że raczył do Jazowska przyjechać i spotkać się z nami. Bo takich okazji będziemy mieć bardzo mało, żeby pan senator przyjechał do Jazowska, bo to jest... I dziękuję panu wójtowi w ogóle za zaproszenie i za wszystkim obecnym, że przyszliście w ogóle na to spotkanie. Bo to kosztowało trochę pracy, ale naprawdę cieszę się bardzo, jak widzę to społeczeństwo zabawione i wszyscy zadowoleni jesteście. Dziękuję państwu bardzo.
I zanim pan senator jeszcze odejdzie od nas, mamy tutaj specjalną piosenkę w wykonaniu zespołu dla pana senatora. I mam nadzieję, że się panu spodoba oczywiście. I jeszcze raz serdecznie dziękujemy za przybycie.
Tylko z tobą, moja dziewczyno, chciałbym powitać ten nowy czas, kiedy dojrzewa czerwone wino i kiedy zbiorów nadejdzie czas. Staniemy razem pośrodku winnic, w którym dojrzewa złocisty plon. Zerwiemy razem kilka winogron, aby spróbować, jak dobre są. Przyjeżdżaj na winobranie, przyjeżdżaj kochana ma, na stole dzban wina stanie, spróbować warto choć raz. Przyjeżdżaj na winobranie, przyjeżdżaj kochana ma, na stole dzban wina stanie, spróbować warto choć raz. A kiedy słońce zajdzie za góry, wtedy się zacznie zabawy czas. Odrzućmy na bok troski zmartwienia, trzeba się bawić, tańczyć i śmiać. Przyjeżdżaj na winobranie, przyjeżdżaj kochana ma, na stole dzban wina stanie, spróbować warto choć raz. Przyjeżdżaj na winobranie, przyjeżdżaj kochana ma, na stole dzban wina stanie, spróbować warto choć raz.